Listopada i które najwyraźniej stały się obiektem ataku ze strony sił reżimowych pod pretekstem walki z faszyzmem, pod pretekstem walki z, z mową nienawiści, pod pretekstem walki o tolerancję, pod pretekstem walki z ksenofobią, homofobią, różnymi wszystkimi fobiami możliwymi, chce się nam narzucić przy pomocy tego rodzaju psychicznego terroru, a być może nawet nie psychicznego, to, żebyśmy się poddali, żebyśmy wywiesili białą flagę. Więc proszę Państwa, żebyśmy się nie poddawali temu terrorowi, żebyśmy na, tak jak Rzymianie starożytni mieli porzekadło, każdą myśl ubierali natychmiast, każde spostrzeżenie w pełną mądrości sentencję i jedną z takich sentencji jest vim vi repellere licet, to znaczy siłę godzi się odeprzeć siłą. Nie kapitulujmy przed terrorystami, nie kapitulujmy przed totalniakami, brońmy wolności słowa, brońmy wolności wypowiedzi, brońmy wolności zgromadzeń, bo od tego, od naszej dzisiaj postawy zależy to, czy będziemy żyli w kraju wolnym, czy też będziemy żyli w kraju zniewolonym. I specjalnie prosiłbym Państwa o zwrócenie uwagi na sytuację tej szkoły Michalkiewicza, bo ona na pewno będzie obiektem ataku, również z użyciem instytucji państwowych. Nie, nie stanowi żadnej tajemnicy dla nikogo, że można każdy podmiot gospodarczy doprowadzić do stanu bezbronności przy pomocy takich szykan jak na przykład kontrole skarbowe i tak dalej. Więc proszę Państwa, żebyście pamiętali o tych, którzy zaryzykowali, żebyśmy mogli sobie swobodnie porozmawiać. Żebyście Państwo o nich nie zapominali. Dziękuję bardzo. A teraz, bo nasi wrogowie liczą, liczą na to, nasi wrogowie, wrogowie wolności w Polsce liczą na to, że każdego z nas wykończą osobno. Otóż nie dajmy się wykańczać osobno. Pokażmy, że nie jesteśmy osobno, że my też potrafimy się porozumieć w obronie naszych praw, w obronie naszej wolności. Proszę Państwa, przechodzę do tematu prelekcji AntyPolonizm. AntyPolonizm jest pewnym skrótem myślowym, obejmującym bardzo bogate treści. Mianowicie pod tym słowem kryje się, kryją się dwie polityki historyczne. Niemiecka polityka historyczna i żydowska polityka historyczna. Kryje się działalność piątej kolumny w kraju, w której można rozróżnić nurt świadomy i nurt nieświadomy.
No i kryje się za tym również, kryją się za tym również cele polityczne, którym te wszystkie przedsięwzięcia mają służyć. I postaram się to wszystko, co się kryje pod tym skrótowym pojęciem antypolonizmu, przedstawić. Proszę Państwa, na początku lat dziewięćdziesiątych pojawiło się w środowiskach żydowskich, amerykańskich głównie, takie dziwaczne oskarżenie pod adresem nie poszczególnych Polaków, nie poszczególnych środowisk polskich, tylko oskarżenie pod adresem narodu polskiego jako takiego, że w obliczu Holokaustu zachował się biernie. No, to może nie jest jakaś straszna zbrodnia, ale też nie przynosiłoby to naszemu narodowi chwały, że w obliczu Holokaustu zachował się biernie. Oskarżenie było tym bardziej dziwaczne, że ci oskarżający nie precyzowali, co właściwie naród polski powinien zrobić, żeby nie zasłużyć na taką lekceważącą recenzję. Bo nie prawdą jest, że nic nie zrobił, że tak całkiem biernie się zachował. I żeby nie być gołosłownym, to przypomnę, naród polski, to znaczy państwo polskie, wdało się w wojnę z Rzeszą Niemiecką. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wdało się w wojnę z Rzeszą Niemiecką, a więc z państwem, którego wszyscy wtedy się obawiali. Bo jak się okazało, słusznie. I w tej wojnie armia polska została pokonana, właściwie została rozgromiona. I naród polski został wydany na łaskę i niełaskę dwóch swoich wrogów. Bo się okazało, że wrogów jest dwóch, Rzeszy Niemieckiej i Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, które dokonały okupacji terytorium polskiego i każdy z tych państw na terenie swojej okupacji po obydwu stronach kordonu rozpoczęło akcję eksterminacyjną, poczynając od warstw państwotwórczych, warstw przywódczych. Ta akcja eksterminacyjna była koordynowana przez przedstawicieli obydwu państw okupacyjnych. Dzisiaj nie jest żadną tajemnicą, że N K W D i Gestapo odbywały okresowe narady, żeby tę akcję eksterminacyjną narodu polskiego uzgadniać, koordynować, że tak powiem, w celu jej większego usprawnienia. Ostatnia taka narada miała miejsce w Zakopanem w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Mimo to, mimo tego naród polski wytworzył ośrodki oporu, również oporu zbrojnego. Nie tylko się nie poddał, ale wytworzył ośrodki oporu, również ośrodki oporu zbrojnego, ale warto zwrócić uwagę na pewną, pewien brak symetrii. Otóż o ile na terenie okupacji niemieckiej te ośrodki oporu, również ośrodki oporu zbrojnego, powstały stosunkowo szybko, no i dosyć yy, gęstą sieć zaczęły tworzyć, o tyle na terenie okupacji sowieckiej nie.
Wymaga to wyjaśnienia. Ten brak symetrii wymaga wyjaśnienia. Czy dlatego, że na Kresach Wschodnich, to znaczy na terenie okupacji sowieckiej, byli gorsi Polacy niż na terenie okupacji niemieckiej? Nie, tak nie było. Tak nie było, nie ma żadnych podstaw, żeby tak twierdzić. No ale jakaś, jakieś przyczyny musiały być, że ta, ten brak symetrii wystąpił. W związku z tym warto się zastanowić nad dwiema przyczynami. Pierwszą przyczynę, pierwszą przyczyną był Winston Churchill. Winston Churchill, kiedy został w czasie wojny już brytyjskim premierem, polecił szefowi swoich tajnych służb podpalić Europę, to znaczy wzbudzić w Europie ośrodek, właśnie ruch oporu. Ale nie całą Europę kazał podpalić, tylko tę część, która była pod wpływem Rzeszy Niemieckiej. Józefowi Stalinowi nie chciał świecić w oczy żadnymi pożarami, widocznie licząc się z tym, że jakoś tam się z nim w przyszłości dogada. I to była jedna przyczyna, że na terenie okupacji sowieckiej Europa nie została podpalona. Natomiast na terenie okupacji niemieckiej jak najbardziej. Druga przyczyna już z Winstonem Churchillem nie miała nic wspólnego, tylko że leżała raczej po stronie niemieckiej. Otóż o ile na terenie okupacji niemieckiej ludność żydowska stosunkowo szybko została izolowana od ludności polskiej, to na terenie okupacji sowieckiej sytuacja była całkiem odwrotna. Nie tylko dlatego, że o żadnej izolacji nie było mowy, ale również dlatego, że spora część ludności żydowskiej na terenie okupacji sowieckiej przeszła na stronę wroga, świadcząc mu usługi przede wszystkim wywiadowcze. A ponieważ to byli ludzie, którzy od stuleci tam żyli, także społeczność polska nie miała przed nimi żadnych tajemnic. Społeczność polska była całkowicie transparentna przed taką zwiadowczą penetracją, co oczywiście nie sprzyjało wytworzeniu jakichkolwiek ośrodków oporu, a zwłaszcza ośrodków oporu zbrojnego. Tym bardziej, że Sowieci rozpoczęli wywózki już w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w głąb Rosji. Co świadczy, co uprawdopodabnia tę poszlakę, że to mogła być druga przyczyna ważna? Ano to, że kiedy wybuchła wojna sowiecko-niemiecka, kiedy, że tak powiem, również wschodnia część Europy została objęta obowiązkiem podpalenia i kiedy front niemiecki przesunął się na wschód, ludność żydowska została na Kresach Wschodnich natychmiast izolowana od ludności polskiej. Natychmiast na terenie Kresów Wschodnich rozwinęły się potężne ośrodki polskiego oporu, również oporu zbrojnego, często nawet znacznie potężniejsze niż na terenie Polski centralnej. Wspominam o tym dlatego, że no, w świetle tych faktów powszechnie przecież znanych, przynajmniej w Polsce powszechnie znanych, zarzut bierności w obliczu Holokaustu brzmi dziwacznie. Brzmi dziwacznie. Gdybyśmy byli złośliwi, to moglibyśmy ten zarzut odwrócić i powiedzieć, że no, Żydzi nie zrobili niczego, Żeby uratować trzy i pół miliona Polaków od śmierci. No bo rzeczywiście nie słychać było, żeby na przykład Żydzi amerykańscy, nie wiem, rzucali się w morze czy coś takiego, żeby na znak protestu i tak dalej. O niczych, o żadnych takich przypadkach nikt nie słyszał, ale nikt po naszej stronie takiego zarzutu nie wysuwał, bo zdaje sobie sprawę z jego absurdalności. Tymczasem druga strona się nie krępuje i ten zarzut kolportuje, kolportowała, przynajmniej na początku lat dziewięćdziesiątych. Nie bardzo wiedzieliśmy, o co tu chodzi. No ale sytuacja szybko się wyjaśniła. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku ośmiu wpływowych polityków amerykańskich z obydwu partii wystosowało list do ówczesnego sekretarza stanu Warrena Christophera, żeby Departament Stanu ostrzegł rządy państw środkowej Europy, że jeżeli nie zadośćuczynią żydowskim roszczeniom majątkowym, to stosunki Stanów Zjednoczonych z tymi państwami się pogorszą. O ile mi wiadomo, yy, znaczy groźba ta była o tyle istotna, że w dziewięćdziesiątym czwartym roku wszystkie państwa środkowej Europy na czołowym miejscu listy swoich priorytetów politycznych umieściły pragnienie wejścia do Sojuszu Północnoatlantyckiego, do NATO, który, którego Stany Zjednoczone są politycznym kierownikiem. Były i są. W związku z tym zapowiedź, groźba pogorszenia stosunków Stanów Zjednoczonych z tymi krajami mogła oznaczać zablokowanie możliwości wejścia do NATO. I wprawdzie, o ile mi wiadomo, taki list nie został wysłany przez Departament Stanu, ale nastąpił kontrolowany przeciek tego listu ośmiu sygnatariuszy do amerykańskiej prasy, no i stąd rząd polski się dowiedział o całej sprawie. Natychmiast skierował do Sejmu projekt ustawy o stosunku państwa do gmin wyznaniowych żydowskich. Ta ustawa składała się z dwóch części. Pierwsza część to były przepisy natury administracyjno-prawnej. Wtedy państwo regulowało stosunki z innymi, z różnymi związkami wyznaniowymi i ta pierwsza część była taka sama jak w innych ustawach, to znaczy no jak ma się, jak mają te stosunki się między państwem a tymi związkami układać, jakie mają tam być jakieś, powiedzmy, kontrole, czy tam te. Natomiast w tej ustawie akurat druga część, których, których nie było w innych ustawach, obejmowała przepisy o transferze majątku, dosyć dużym transferze majątku w nieruchomościach na rzecz dziewięciu istniejących gmin żydowskich i Nowojorskiej Organizacji Restytucji Mienia Żydowskiego.
Byłem chyba jedynym człowiekiem, który przeciwko tej ustawie się publicznie wypowiadał. Nie dlatego, żebym był przeciwny zwrotowi własności tam, gdzie to jest uzasadnione, tylko dlatego się przeciwko tej ustawie wypowiadałem, że sama formuła zwrotu mienia w tym przypadku była niewłaściwa od strony prawnej. Nie będę Państwa zanudzał wywodami prawniczymi, dlaczego była niewłaściwa, proszę mi uwierzyć na słowo. Jeśli kogoś to interesuje, to chętnie mu wyjaśnię to, że tak powiem, już w trybie indywidualnym. Natomiast ta formuła zwrotu mienia nie tylko była niewłaściwa od strony prawnej, ale stwarzała wielkie niebezpieczeństwo dla Polski jako precedens, wielkie niebezpieczeństwo dla Polski w przyszłości. No i nie kryłem się z tym stosunkiem do tej ustawy, publicznie się o tym wypowiadałem. W związku z tym, ponieważ byłem jedynym, który się odważył na to, no to byłem zapraszany na różne dyskusje, żeby tam mnie rozsmarować na podłodze i tak dalej. Ja wiedziałem, że muszę być dobrze przygotowany do tej dyskusji, bo inaczej rzeczywiście byłbym rozsmarowany na podłodze. No i razu pewnego zostałem zaproszony do dyskusji na żywo w pierwszym programie Polskiego Radia. Bardzo lubię dyskusje na żywo, bo co się powie, to już się powie i tam nic nikt na to nie poradzi. No i byli tam posłowie z Unii Wolności i z Sojuszu Lewicy Demokratycznej. I posłowi Sojuszu Lewicy Demokratycznej wyrwało się na antenie takie stwierdzenie, że z Żydami jeszcze nikt nie wygrał. Ja mówię, panie pośle, to tak mi pan mów. To nie dlatego wy tak chcecie im to wszystko dać, że im się to należy, że jesteście przychylni, tylko po prostu się ich boicie. Ale może się tak nie bójmy, bo bądźmy nie jerozolimską, tylko polską szlachtą. Bójmy się trochę mniej, żeby te... No, ale przy okazji, jak się, jak on tam mówił różne rzeczy tam merytoryczne, to się zorientowałem, że nie jest do końca świadomy tła prawnego całej sprawy, co było istotne w tym przypadku. No i zaprosiłem go na kawę, już jak się ta audycja skończyła, i zacząłem mu tłumaczyć, jakie jest tło prawne. Mówi, o, to on po kilku minutach zaskoczył i powiedział, o, jak tak, to ja to będę inaczej referował na komisji. No ja mówię, panie pośle, to bardzo się cieszę, bardzo dobrze, bo przecież no, my wiemy, jesteśmy dorosłymi ludźmi, wiemy, że trzeba łapówkę zapłacić za wejście do NATO, ale dlaczego taką dużą? No trochę się targujmy z nimi i tak dalej. No i zacząłem go namawiać, żeby zrezygnować w ustawie z tego sformułowania zwrot mienia. A on mi na to mówi, że no nie bardzo to w jego przypadku jest możliwe, ponieważ prezydent Kwaśniewski swoim zwyczajem coś tam naobiecywał yy, tym Żydom w Nowym Jorku, więc akurat posłowi Lewi- Sojuszu Lewicy Demokratycznej nie wypadałoby zawołać prezydenta Kwaśniewskiego. No to ja mówię, jak to niemożliwe, no to niemożliwe, to ja to rozumiem, ale w takim razie zaproponowałem, żeby zmienić zapis jeden w